Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie.
Woda, ziemia, ogień, powietrze. W dawnych czasach cztery narody żyły ze sobą w pokoju. Jednak kiedy naród ognia zaatakował, wszystko się zmieniło. Tylko Awatar, mistrz czterech żywiołów, mógł go powstrzymać. Jednak gdy był potrzebny najbardziej, Awatar zniknął. Minęło pięćdziesiąt lat od rozpoczęcia Wielkiej Wojny. Czy jest dla nas jeszcze nadzieja?
Witam was, kochani, w kolejnym odcinku z Avatar Serva. E, wybaczcie, że <laughs> nie było tydzień temu odcinka, ale miałem kilka innych rzeczy do roboty e, i nie miałem czasu, żeby nagrać, ale mam nadzieję, że e, wam <laughs> to nie przeszkodziło, e, bo dzisiaj jest odcinek e, i dzisiaj sobie zrobimy kilka przydatnych rzeczy, e, a mianowicie, a już mam ze sobą dziesięć złotych monet wziąłem z e, Ender Chesta mojego e, i chcę kupić właśnie książkę Chi. E, więc proszę, proszę, o, dziękuję, mam księgę Chi i chcę zobaczyć, jakie fajne ruchy mogę teraz zdobyć, bo w ostatnim odcinku zrobiliśmy właśnie dostęp, czyli tutaj uwaga, najpierw trzeba ukończyć pierwsze misję Chi, dalsze misje możemy robić w jakiej kolejności chcemy, o to właśnie chodziło mi. I możemy na przykład pominąć sobie paraliż, szybką blokadę i to, co nam nas interesuje, tu wybrać. Mnie interesowałoby rzut nożem, jest fajny, kurde, trochę tak słabo widać te, <laughs> co nie, trochę słabo widać te kordy, ale, ale, ale jakoś sobie poradzimy. Bomba dymna też jest fajna, sztuka cienia tym bardziej. Myślę, że yy, bola, o, bola jest też fajna. Odskok, błyskawiczny cios, aha, piętnaście jest umiejętności z tego. No więc na pewno rzut nożem. Rzut nożem chciałbym zrobić na sto procent. Bole może następne, bo ogólnie rzut nożem trzeba... Mm, właśnie, sobie zobaczę zaraz, gdzie są... E, gdzie się zaczyna tę misję. Tam strasznie słabo widać. Dobra, kochani, zobaczyłem. Ogólnie to jest opis na stronie, że to jest na wyspie żarzącej. Na żarzącej wyspie. I tu sobie dojedziemy. Żarząca wyspa, żarzo, o jest, żarząca wyspa i musimy odszukać na tej tutaj wyspie siostry Lo. No dobra, lecimy. Dobra, ogólnie siostra Lo jest obok Witka, też się, to jest N P C do misji, jest tu w budynku, wchodzi się po tych schodach. E, kordy też macie wyświetlone, jakbyście chcieli e, zobaczyć sobie po kordach do niej dojść. I siostra Lo, i właśnie z nią pogadajmy. E, witaj na żarzącej wyspie, czego szukasz w tych stronach? E, I poszukuję kogoś, kto nauczył mnie jakiego jakiegoś ruchu chi. Czy jest tu ktoś taki? E, właściwie to znam pewną osobę, która mogłaby ci, czegoś cię nauczyć. Naprawdę? Kto to taki? <laughs> Kasztaniaki. Nie, dobra. Powiem ci, ale nie ma nic za darmo. Najpierw przynieś mi coś w zamian. Hmm, marzę o diamentowych kolczykach od miejscowego jubilera, mistrza w swoim fachu, ale to nie mają być jakieś zwykłe kolczyki. Mają być, yy, mają być arcydziełem. Masz kosztowne zachcianki. No dobrze. Ty tu poczekaj, a ja poszukam tego jubilera i zaraz wrócę z twoimi kolczykami. Eee, dziennik. Eee, dziennik, dziennik, dziennik. I muszę przynieść Lo kolczyki, które znajdują się u miejscowego jubilera. Dobra, czekajcie, znajdę tego jubilera i, i już do was idę. Dobra, kochani, wiem, gdzie jest jubiler. Ehm, znajduje się on tutaj, w takim domku. E, I już wam pokazuję, co on tutaj... O, fajne. <laughs> Jubiler, pogadajmy z nim. Witaj w moim sklepie. Czy jest tu coś, co chciałbyś zakupić? Chciałbym złożyć zamówienie, potrzebuję kolczyków wykonanych z czy, y, czystego diamentu. Mają być wspaniałe. E, z diamentu, co? To da się zrobić, ale jest jeden problem, tak? O co chodzi? Brakuje mi odpowiednich materiałów. Jak zwykle w ogóle. Myślę, że po odpowiednim oszlifowaniu dwa diamenty wystarczą. Tylko dwa? To dla mnie drobnostka. Lada chwila z nimi wrócę. Tylko dwa diamenty? Naprawdę? Malutko. W set homa tu ustawmy. No i idziemy do domku mojego. Może tutaj mam dwa diamenty. Na pewno mam. Bo pamiętam, tak, mam. Raz, dwa. Pięknie. Eee, home, home. O, pięknie. Szybko <laughs> załatwiliśmy to. Eee, I co z tymi diamentami? Eee, myślę, że te się nadadzą. A teraz do roboty. Co? Nazywasz te kawałki gruzu diamentami? Ej! Nie zdążyłem przeczytać. Co tam było? Jubiler potrzebuje dwóch... Eee? To ile on chce tych diamentów? Eee? Eee? On, on mi je wziął! Nie doczytałem, jeszcze raz. Eee, Hama. Wezmę ich. Wezmę ich wszystkie. Eee, home, home. I doczytajmy. Myślę, że te się nadadzą. A teraz do roboty. Co nazywasz te kawałki? Wyrzuca diamenty przez okno. Kuźwa, ej! <laughs> Ej, czemu? Ile ja mam razy? Myślę, że te się nadadzą. Jest piękna prawda, potrzebujesz pojęcia, czego ode mnie oczekujesz. Och, widzę, że sam sobie nie poradzisz. Przynieś mi jeszcze dwadzieścia diamentów, a ja może znajdę jakąś parę, która naprawdę zasługuje na moją uwagę.
Aha! Co? Wait, what? Ej! Straciłem przez ciebie ile? Raz, osiem diamentów! Nie, więcej, na... chyba... Ej, ej, tu ja się nie zgadzam, jubilerze! Coś ty zrobił, zarwaliłeś mi diamenty! Mam tylko dziewięć, a mam ile? dwadzieścia, dwadzieścia, tak? dwadzieścia, Boże! Dobra, sprawdźmy w sklep. Może tu uda mi się kupić. Nie, dziu, sklep V I P, sklep. Dobra, kupno. Proszę, sprzedawaj diamenty. Proszę, proszę. Mm. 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 Nie, <laughs> nie możesz, nie mogę kupić diamentów. A tu w sklepie V I P mogę kupić? E, ognia, powietrze, ziemi, kupno, kupno. E, senne i nie mogę. <laughs> Dobra. W każdym razie gdzieś tu może coś? Gdzieś? Kiedyś? Nie? Może na ukośnik bazar? O, o, co to było? E, na aukcjonerze może będą diamenty. Diamondzik. To nie jest diament. <laughs> What? What? E, diament, potrzebuję diamentów. Nie ma diamentów na rynku. Nie ma diamentów na rynku. Jo. A y, może gdzieś tu na bazarze ogólnie są? Błyskotek to nie. O! O! Za dwa ułamki żywiołów mam... Y, czekajcie, czekajcie. E, home, home. I... E, nie, A S T P Hama. Jeden. Tak. E, weźmy wszystkie moje o złote monety i wymieńmy je na ułamki żywiołów. To będzie dobry pla- plan. Patrzcie, bazar. Wszystkie monety, które ze skrzyni udało mi się i z P V P zdobyć, to wymienię teraz. Mm, może starczy. Ułamek. Ułamek. Dobra. I ostatni. O, mam trzy. Mam nadzieję, że starczy. dwadzieścia muszę mieć. Proszę. Raz, dwa. Halo? Oj. <laughs> Coś mi nie pykło, wiecie? Coś mi nie pykło, nie wymieniło mi na szmaragdy. Automatycznie. Brakuje mi pięciu diamentów. Co mogę jeszcze wydać na diamenty? Co ja mogę tu na diamenty? Diamenty, potrzebuję diamenty. Panie, daj mi pan diamenta. Mm, handlarz krwi. Krew mogę wymienić. Na diamenta nie mogę, ale może...
Może, może tu zbieracz czaszek. Panie, panda, dwadzieścia ta czaszek, trzy diamenty. Ile mamy czaszek? Gdzieś tu miałem czaszki. Mam, mam wystarczającą ilość chyba. Raczej mam. Dobra, dobra, idziemy. E, idziemy do warp czaszki. Czaszki. Dobra, warp czaszki. I dawaj, dawaj, dawaj. Raz. Jeszcze raz. Pięknie, starczyło nam czaszek. Jakby co, to, to są czaszki, tylko skin mam e, zmieniony. E, co chwilę wyłącza mi, e, widzę, ekwipunek, wkurza to, bo questa czasem e, niszczy. <laughs> E, w każdym razie mam dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden diamentów. Chodźmy na home, home. Home, home. E, jubilerze. E, Już, mam już wszystkie, teraz na pewno już coś znajdziesz. Tak, o, to one, ta para jest idealna. Co za kształt, co za nie, e, nieskazitelne wnętrze. Teraz poczekaj jakiś czas, stworzę dzieła. Mm, czekasz trzy długie godziny. Skończone, są wspaniałe, to moje największe dzieło. Na razie on, e, one są naprawdę piękne. A teraz oddasz mi je? Za darmo? Nigdy w życiu. Kurde, jak za darmo? <laughs> Przecież dałem ci diamenty. Przecież dostarczyłem ci materiały, z tego co ci dałem sporo zostało. Czy to nie wystarczy? Takiego arcydzieła najchętniej bym w ogóle nie sprzedawał, ale mam pewną ofertę. Mogę wymienić się z tobą za drogi minerał. Eee, haha, dobra, drogi minerał. Nie zgodzę się na żadną inną ofertę. No dobra, poczekaj tu. Drogi minerał, drogi minerał, okej, okej. Okay. Ten chciwy jubiler, nawet po zrobieniu kolczyków za moje diamenty, e, teraz nie chce mi ich oddać. Bo ja, że wymieni e, je ze mną za drogi minerał. Dobra, e, sprawdzę, za co mogę drogi minerał zrobić. Czekajcie, bazar. Drogi minerał chyba da się tutaj ogólnie zdobyć. Mm, w drogie, no jak drogi minerał. O! pięćdziesiąt szmaragdów, o, easy, patrzcie na to, spawn. Mam pięćdziesiąt szmaragdów, mam dwanaście. Prawie, prawie, home, home, pięćdziesiąt pro, nie, A S T P, e, Hama jeden. Proszę, proszę. Mam szmaragd, o panie, panie, on tych szmaragdów dużo. To sobie tu dam już i żeby nie chodzić sześćset razy. E, szmaragdy, mam diamentów, szmaragdów, wszystkiego. E, to warp czaszki jest najbliżej chyba tam. Drogich, tak, tak, miałem nadzieję, że, że jest tak, okej, tu są drogie. Dawaj mnie ten drogi minerał, okej. <laughs> Okay. E, idziemy na home. Home. I jubiler. E, gdzie moje minerały? Oto on, a teraz oddaj mi te nieszczęsne kolczyki. Nareszcie mam to w swojej kolekcji, a ty weź sobie te rupiecie. <laughs> Wiesz, kolczyki.
Już? Dobra. Muszę przynieść Lo jej wymarzone kolczyki. No to do, do Lo, nie? Wracamy. No to do Lo wracamy. Idziemy do Lo. Let's go. No i siostra Lo. Dzień dobry. Eee, I tak. Eee, kosztowały cały mój majątek. Proszę, oto one. Daję jej to. Eee, one są cudowne, zawsze o takiej marzyłam. Dziękuję, dziękuję. Cieszę się, że spodobają. A teraz proszę powiedz mi, gdzie jest ta osoba, która może mnie nauczyć tego ruchu. No dobrze, powiem ci, to moja siostra bliźniaczka. <laughs> Haha, jest w domu za mną. Dziękuję, żegnaj. Serio? <laughs> Jak ci życie mija? Uciekaj, zanim znów czegoś od ciebie będzie chcieć. W domu za tobą? W jakim domu za tobą? Siostra bliźniaczka. Tym? A no serio, jest. Tutaj siostra Li. <laughs> Siostra Li i Lo. Nawiązanie ciekawe i są młode. A więc przysłała cię moja siostra. W międzyczasie odpowiedziała mi wszystko. Nauczę cię tej techniki, ale skoro dałeś coś jej, mnie też coś się należy. Co? Znowu? Spokojnie! Nie jestem tak chciwa jak Lo. Dla mnie wystarczy jakieś błyskotki. Może złoto? Ile chcesz? dwadzieścia cztery sztabki! No dobra, już idę. <laughs> Set home. I A S T P H ma jeden. Eee, proszę o sztabki. Mam sztabki dwadzieścia starczy, tak? Home, home. I daj mi jeszcze chwilkę, to moje, to, to twoje dwadzieścia cztery sztabki. A teraz daj mi naukę. A pięknie się, teraz może zacznijmy trening. A zapomniałam, ta technika precyzyjnego, bardzo szybkiego rzucania nożami, ale moje ostatnie zniszczyły się podczas ostatnich treningów. Okej. Co? Dla na, jakie sztylety? Gdzie? Skąd? Yy, skąd ja mam wziąć trzydzieści dwa sztuki sztyletów? Poczekajcie. <sighs> Wiecie, już wiem, czym są noże. To są strzały po prostu. No to idziemy na P V P i ponoć da się to tu, no nawet na P V P dwa w sumie. Możemy zdobyć gdzieś tutaj przydatnym strzały. Nie, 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 nie. A może tu w kitach yy, dajcie. O, o! Strzała. Ciekawe, czy ta strzała się nada. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, czy ta strzała się nada. Let's go. Home, home. Czy te strzały... Mamie, proszę powiedz, że możemy zaczynać. Tak! Ćwiczę długie godziny i nauka do perfekcji. Gratuluję, jesteś, jesteś świetny. Mam nadzieję, że kiedyś się przyda. Jest!
I tak jak przy, przydała się technika, tak. Już mam? Chi. Rzut nożem, gratuluję, no ja pierdzielę, trochę głos kosztowało mnie to. Drogi minerał chciały, drogi minerał za rzut nożem, nie? Chodźmy przetestować nowy ruch. Eee, war Wyspa. Tutaj jest w miarę spokojnie zawsze, tutaj właśnie na Warp Wyspa sobie trenuję często. E, no więc, mając e, chi, mogę rzut nożem. Najbardziej chyba jest wyssanie mi niepotrzebne w tej chwili. Mam rzut nożem i czy na rzucie nożem, jak to właśnie ma opis ta technika? Rzut nożem. Strzelaj strzałami z rąk, uderzaj, okej. Zarąbiste, kurde! Ile to ma? Ej, to jest dość, dość fajne. <laughs> I zużywa strzały, tak, patrzcie, pięćdziesiąt dwa. I, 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 i. <laughs> Fajne! Ile, ile zużywa tych strzał? Po, policzmy. A, można podno- podnosić to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć strzał. Pięć strzał strzela z ręki. Jak masz strzały przy sobie, ale fajne. Juuu! <laughs> Kurde, rzut nożem jest fajny. <laughs> Przyda się, to jest dobry ruch atakujący. Do mojej, do mojej tutaj strategii to tym bardziej. No dobra, co powiecie na to, żeby troszeczkę jeszcze zobaczyć, ile bola tam boli. <laughs> Dobra, to znajdźmy bolę. Jak najdalej. Bola. Nie widzę tych kordów. Zaraz się tam spotkamy. Dobra, kochani, jestem ogólnie w wiosce Tuzin. Tak to się nazywa. To jest taka zniszczona wioska. I musimy znaleźć Okachs. Okachas. I z nim pogadać. Chcesz zobaczyć magiczną sztuczkę? Czy to nie jest czasem tekst Shaco z League of Legends? <laughs> Jasne, zawsze mnie interesowała się inną odmianą magii niż te żywioły, z którymi są tylko same problemy. Dobrze, a więc podejść troszeczkę bliżej. Okej, starasz się oddalić od klauna. Patrz na to! Raz mnie widzisz, a raz nie. Serio, to już jest całkowite nawiązanie do Lola. Dalej ci widzę, coś ci chyba nie poszło, ta sztuczka, wybacz, ale oddalam się kawałek, tak, tak tylko kawałeczek wrócę. Czekaj, kolejna sztuczka, tym razem sprawia, że to ty znikniesz, <laughs> haha, aha, jasne. Oho! Zabił mnie! Ja muszę znów tam lecieć! No nie! O, ty kuźwa dziadzie! Żga, zabił mnie! Dobrze, że tutaj za śmierć nie tracicie itemów. Eee, to było w ziemi? Tuzin, wioska Tuzin. Tak, to wioska z ziemi. Idziemy do tego chama jeszcze raz. Dawaj, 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 dawaj. Ja chcę zemsty. <laughs> Ja chcę go zabić teraz. I co? I nie mam nic w dzienniku? Nie. Dobra. Dobra, może tym razem nie zginiemy. Bo <laughs> staram się oddalić. O nie, gdzie się podziałeś? Ale super sztuczka. <laughs> <laughs> Bo to jest nowa odpowiedź. <laughs> Bojąc się o własne życie, udajesz, że go nie widzisz. <laughs> Haha. Widzę wreszcie. Jakiś normalny człowiek doceniający moją magię. W sumie wpadłem na genialny pomysł. Nie chcesz czasem nauczyć się rzucać bolą? Robię to od lat, jestem w tym dosłownie mistrzem. E? Wyciągasz z kieszeni zatrutą wodę, po czym ją pijesz? Po co? Rzucanie bolą? W sumie gdzieś już o tym słyszałem, ale niestety nie miałem okazji zobaczyć tego na własne oczy. A więc postanowione, <laughs> nauczę cię rzucać bolą w jeden księżyc. Tylko czekaj, czekaj, gdzie ja to mam? Czego tam szukasz? Coś nie tak? Niestety, ale nie mam sznura, który jest bardziej potrzebny. Oje. What the hell? Dobra, wiem co zrobimy. Gdzieś niedaleko powinno ukrywać się moi koledzy po fachu. Znajdziesz ich i powiedz, że ja cię przysłałem. Oni będą wiedzieć co zrobić. Tylko uważaj, to mistrze kamuflażu, powodzenia. <laughs> Hehehe. Wyruszam, wrócę jak tylko spotkam ich wszystkich. Jak najdalej rozpoczęte zadanie Chi. Chcę nam pokazać, jak rzucać bolą. Niestety nigdzie nie mogłem, mógł znaleźć sznura. Polecił nam, abyśmy znaleźli w pobliżu jego kolegów, tak? Czyli to są N P C-ki. Okej, okej, trzeba poszukać. E, zaraz znajdziemy. Bum, kordy. I lecimy. Powiem wam, że bez kordów to ja bym tych choler nie znalazł. Patrzcie na to. <laughs> Odnum. No, nawet nie wiem... <laughs> Nie wiem, gdzie poszedłem. Po kordach to po prostu znalazłem go. <laughs> Dobrze ukryty. Odgłosy pisku, słychać tylko pis... Pi, piasek, a piasek, nie pisku, piasek. Hej, ty tam, wsyła mnie odhas. Chciałbym, byś dał mi kawałek sznura. Jest taka opcja? E, czego? Możesz mi nie przeszkadzać. Jak chcesz sznur, to poszukaj sobie w piasku. Często znajduję e, tamtego typu rzeczy. A teraz, jak pozwolisz, to idę dalej robić za piasek? Odgłosy piasku. Dobrze, a więc idę szukać. Przychodzisz kawałek, schylasz się, po czym znajdujesz upragniony drugi kawałek sznurka. Okej. Kawałek sznurka, mamy kawałek sznurka. Idziemy po drugi. Myślałem, że oni są w tej wiosce Tuzin, a oni są po prostu zrzuceni po pustyni. Umuna tu jest. <laughs> Widzicie? Ukryta w piasku. To ona chyba powinna być ukryta w piasku. I nikt mnie nie widzi. Eee, to idę dalej. Widzę cię, halo! <laughs> Widzę, że tu jesteś. O, wiem, że to ty jesteś. Nie, nie pierwszy i nie ostatni raz ktoś mnie szuka i wy, yy, wymawia te słowa. Zapewne potrzebujesz kawałka sznura. Dobrze, dam ci, ale coś chcę w zamian. Przynieś mi pięćset dwanaście kaktura oraz pięćset dwanaście dyń. Oraz... Szybciutko. Jezu, kochany! pięćset dwanaście kaktusów oraz pięćset dwanaście dyń. Ej, zacznijcie proszę sprzedawać na... Zacznijcie sprzedawać na serwerze dynie i kaktusy. Ja tego nie mam, ja nie wiem. Dyń pięćset dwanaście jest majątek. Nawet na rynku tyle nie ma. E, Okej, okej, ludzie, pomóżcie mi. <laughs> Ja chcę od was pomocy. Kto ma pięćset dwanaście dyń lub kto ma pięćset dwanaście kaktusów i do mnie napisze na Discordzie na priwa i mi to da, to po prostu wymienię w następnym odcinku. Pomożecie mi zrobić bolę, bo ja chcę bolę, chcę ten ruch. Tak, sam tego szybko nie zdobędę, ale skoro mam kochanych widzów, no to czemu by nie, nie? <laughs> Tak się umówmy, dobra? W każdym razie, to chyba by było dzisiaj na tyle, bo już troszeczkę zrobiliśmy rzeczy. Eee, zrobiliśmy rzut nożem, co jest fajne, co mi się podoba. Co, czy ja mogę tego używać? Mogę. Nie, tylko jeden mogę rzucić na raz, tak? A nie. Mogę kilka, nawet na mainie, spoko. <laughs> Spoko zresztą w ogóle. <laughs> Okej. No i kochani, trafiliśmy na, na tak zwany e, wall, który już nie pozwoli nam ciągnąć dalej tej misji na bolę, którą bym chciał. Bola się przydaje, bo chyba ona spowalnia, a mi się to, no, lubię spowalniać ludzi. E, rzut nożem przetestujemy e, przy następnej okazji. E, pięćset dwanaście kaktusów, pięćset dwanaście dyń. To jest coś naprawdę, co proszę, żebyście e, mi to... Czekajcie, ile to jest staków? osiem staków. E, osiem staków kaktusów oraz osiem staków dyń. Ech, no, no, w sumie <laughs> to jest ciężkie. Nawet pewnie na e, aukcjonerze tego nie ma. Na aukcjonerze pewnie w ogóle tego nie ma. Sprawdźmy. Może? Sprawdźmy, sprawdźmy. Są dynie. Są, ale ich jest za mało. Za mało tych staków. I kaktus, nie, to trzcina cukrowa. Następna strona, następna strona. Nie ma kaktusów. Dobra, komuś dam się wykazać. <laughs> Wiecie, jak to wykorzystywać widzów fajnie. <laughs> W każdym razie e, przejdźmy do zakończenia. No i kochani, jak zwykle, e, na koniec mam dla was niespodziankę, czyli coś ode mnie. Mm, mianowicie, jak piszecie Kit, Maxim, Owa, osiemnaście, jak jest <laughs> osiemnasty odcinek, to z tym bonem idziecie na ukośnik I S i z tym tutaj idziecie do bony od Maxima i wybieracie u tego pana mam bon od Maxima i chcę go wymienić. I tu wybieracie e, mam na wymianę bon od Maxima osiemnaście. I co dostajecie? Tym razem dostajecie dziesięć szmaragdów, które w tym odcinku poszły e, <laughs> razy pięć, czyli pięćdziesiąt szmaragdów i trzydzieści złotych monet, które pomogą wam na bazarze. E, czyli e, w tych misjach, co ja robiłem, e, pomogą wam te itemy, e, dziesięć szmaragdów i trzydzieści złotych, złotych monet. Mówię wam, piechotą nie chodzi, e, to są bardzo fajne rzeczy. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. E, pomóżcie mi z tymi kaktusami, dołączajcie też do e, klanu, przepraszam, e, gangu, <laughs> tak to to się nazywa. E, wszystko możecie, ja chcę do gangu napisać do mnie na Discordzie i wtedy ja wam powiem, co macie zrobić, jakie wymagania spełniać.
E, link do Discorda macie w opisie, tam gdzieś coś napisałem na tym Discordzie i możecie napisać do mnie priwa, nie mając mnie znajomych, będąc tylko na tym serwerze, więc, e, więc zapraszam. E, jeżeli macie dynie lub właśnie kaktusy, to będziecie wymienieni w następnym odcinku, jeżeli mi je dacie. E, nie, nie zróbcie tak, że dacie mi to i to, tylko pozwólcie się komuś wykazać, ja wam powiem, czego potrzebuję bardziej, nie? Albo jak już ktoś mi to da, to wam powiem, że e, już mam to niestety, dzięki, ale no, no, no spóźniłeś się. E, I co? <laughs> I mam nadzieję, że będziecie ze mną w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i <laughs> na razie, cześć!